Dzień dobry, witam wszystkich na moim kanale, na YouTubie albo na mojej stronie internetowej. Wszystko zależy od tego, gdzie ten film oglądacie. Przy okazji chciałbym Was prosić o zasubskrybowanie kanału, zalajkowanie, pisanie komentarzy. Dodatkowo zapraszam na moją stronę internetową, gdzie zobaczycie więcej zadań, a dla tych, którzy wykupią dostęp, abonament, będzie dostęp do zadań premium. No to cóż, zaczynamy. Matura podstawowa z matematyki maj dwa tysiące dwudziesty piąty, zadanie dwadzieścia jeden. Dwie odpowiedzi, ale też tutaj mamy, też tutaj mamy tylko jeden punkt, także musimy trafić obydwie, żeby dostać ten jeden punkt. Dany jest trójkąt A B C, w którym A B jest równe jedenaście, B C jest równe dwanaście, kąt alfa, nie alfa, tylko kąt A B C ma miarę sześćdziesiąt, tak jak właśnie na tym rysunku. I oceń prawdziwość poniższych stwierdzeń, wybierz P, jeżeli stwierdzenie jest prawdziwe, albo F, jeżeli jest fałszywe. E, trójkąt A B C, czy trójkąt A B C jest równoramienny? No, żeby to wykazać, sprawdzić może tak, żeby to sprawdzić, czy jest równoramienny, czy nie, no musielibyśmy stwierdzić, że ten nasz, ten nasz tutaj, ten nasz bok będzie miał, no zobaczcie, no jeżeli miałby tutaj sześćdziesiąt stopni, to szczególny przypadek trójkąta równoramiennego to byłby trójkąt równoboczny. Gdyby miał tutaj wszędzie po sześćdziesiąt, no to na pewno nie jest trójkąt równoboczny. Czy może być to trójkąt równoramienny? To tak patrząc na to, no to tutaj sześćdziesiąt, no tutaj musiałby mieć, gdyby miał no tak samo przy podstawie sześćdziesiąt, no to znowu byłby e, równo, równoboczny. Czy byłaby jeszcze jakaś inna opcja? No, generalnie zasada jest taka, że kąty przy podstawie trójkąta równoramiennego muszą być takie same, tak? Czyli jeżeli ja mam tutaj sześćdziesiąt i to byłoby podstawą, no to to i to musiałoby być sześćdziesiąt, tak? No i kąt, i boki, wszystkie boki musiały być, musiały być tutaj równe. Także no, wygląda na to, że nie jest to trójkąt równoramienny, o tak, czyli i też to nie jest trójkąt równoboczny, szczególny przypadek trójkąta równoramiennego. No ale żeby to wykazać, to należałoby tutaj, popatrzcie, obliczyć ten odcinek, czyli Czyli jak ja bym go sobie tutaj oznaczył jako A C, tak? No i jeżeli A C będzie równe dwanaście albo jedenaście, to znaczy, że będzie to trójkąt równoramienny. Ale żeby to wyliczyć, musimy się odnieść, no, najlepiej, żebyście potrafili posługiwać się kartą wzorów, to musimy się odnieść do karty wzorów i znaleźć pewne takie, pewien, pewien związek, pewien związek. Zaraz o nim opowiem. No i mamy tutaj nasz pewien związek, to jest twierdzenie kosinusów. Za pomocą tego twierdzenia kosinusów jesteśmy w stanie obliczyć długość boku przeciwne, przeciwległego do, do takiej sytuacji właśnie jak tam mamy, przeciwległego do kąta. Długość boku przeciwległego do kąta. Jakbyśmy tutaj sobie zobaczyli na ten rysunek u góry, no to właśnie, właśnie jest to. No tutaj są, na, na podstawie tego, znaczy inaczej, te, da, te boki, które tutaj mamy określone i kąty, odnoszą się do tego trójkąta, który jest na samej, który jest na samej górze. Dobrze, to przejdźmy do rozwiązania zadania. Mamy tutaj nasze, mamy tutaj nasze zadanie. Mamy twierdzenie kosinusów, które tutaj sobie zastosujemy. Czyli szukamy A C, to jest ten, ten bok, który jest naprzeciwko kąta sześćdziesiąt stopni. Czyli mamy A C, szukany bok do kwadratu, to się równa jeden bok, który jest przy kącie do kwadratu, no weźmy sobie jedenaście do kwadratu, plus dwanaście do kwadratu, minus dwa razy jedenaście razy dwanaście razy kosinus kąta sześćdziesiąt stopni. No, czyli mamy co? Mamy A C do kwadratu, dalej to się równa sto dwadzieścia jeden plus sto czterdzieści cztery minus, no tutaj, tutaj to będzie dwa, może tak, dwa razy sto trzydzieści dwa razy kosinus sześćdziesięciu stopni jedna druga, to nam się skraca i A C kwadrat to się równa sto trzydzieści trzy, czyli samo A C to się równa z pierwiastek ze stu trzydziestu trzech. No okej, no widzimy, że to jest, że to jest fałsz, tak? Czyli w dwudziestym pierwszym zadaniu mamy tutaj odpowiedź fałsz. No tak jak wcześniej już mówiliśmy, no nie jest, to się równa pierwiastek ze stu trzydziestu trzech. Nie jesteśmy w stanie stworzyć takiego trójkąta, który już wcześniej właśnie to zauważyliśmy, że nie może być, tak? Bo jak tu jest sześćdziesiąt, to przy podstawie też musiałoby być po sześćdziesiąt, a jak byłoby po sześćdziesiąt, no to w tym, to, to wtedy byłby to trójkąt równoboczny i wszystkie boki musiały być sobie równe. Także no ten cały tutaj opis moim zdaniem niekonieczny, no ale gdybyście mieli inne dane, warto byłoby coś takiego przeprowadzić. No teraz zabierzemy się za drugą część zadania, e, czyli pole trójkąta. A tutaj też przyjdzie nam z pomocą karta wzorów i zaraz na nią spojrzymy. Tutaj mamy na stronie szesnastej wzory na pole trójkąta A B C i wśród tych wzorów jest ten zaznaczony tutaj no, tym czerwonym prostokątem, e, który łączy dwa boki i sinus, e, sinus kąta między tymi, e, między tymi dwoma, między tymi dwoma bokami. No to jest taki szczególny, ten zwykły wzór na, na pole trójkąta jest takim szczególnym przypadkiem tego wzoru, bo zauważcie, że jeżeli ja tutaj, z, gdzie mam sinus jakiegoś tego kąta, wziąłbym dziewięćdziesiąt stopni, no to miałbym jedna druga A B, czyli taki standardowy wzór na pole e, trójkąta. No to teraz przechodzimy do naszego, e, naszego następnego, do naszego zadania. Ok, mamy wzór. Tutaj specjalnie jeszcze wrzuciłem ten trójkąt, który tam jest też w karcie wzorów, żebyście zobaczyli, o co tutaj chodzi. Raz jeszcze. To jest A B, czyli te dwa boki A B, razy sinus kąta między tymi bokami, czyli sinus gamma. I tak jak mówiłem, gdyby ten kąt to było dziewięćdziesiąt stopni, no to jeden z tych boków byłby podstawą, drugi byłby wysokością trójkąta, bo podstaw, wysokość jest prostopadła do podstawy. No i w tym momencie zauważcie, że jeżeli sinus, jeżeli tu jest dziewięćdziesiąt stopni, to sinus dziewięćdziesięciu stopni to jest jeden, tak? I w związku z tym standardowy wzór jest bez tego sinusa, no bo sinus dziewięćdziesięciu stopni jest jeden. No ale okej, przejdźmy do naszego zadania. Zobaczmy, czy to pole jest równe trzydzieści trzy pierwiastki z trzech. No to popatrzmy.
Pole trójkąta A B C też, A B C jest równe jedna druga razy boki, czyli jedenaście razy dwanaście, o nawet tutaj mamy sto trzydzieści dwa, ale to nam się jeszcze skróci, razy i sinus, tak, sinus, sinus sześćdziesięciu w naszym przypadku stopni, tak, bo to mamy tutaj sinus sześćdziesięciu stopni, czyli tego kąta między tymi bokami. No tutaj jedenaście razy dwanaście, no to mamy tutaj, to jest, wiemy, że to jest sto trzydzieści dwa, czyli to, to jest po prostu jedna druga razy, na razie sto trzydzieści dwa, sto trzydzieści dwa, nie skracam tego specjalnie, razy pierwiastek z trzech przez dwa. Sinus sześćdziesięciu stopni to jest pierwiastek z trzech przez dwa. I teraz tutaj mm, mamy to, mamy to i tutaj nam wychodzi sześćdziesiąt sześć i to jeszcze możemy z tym skrócić, czyli mamy trzydzieści trzy, czyli to się równa trzydzieści trzy pierwiastki z trzech. No czyli to jest prawda. Tak, to jest prawda. Pierwsze stwierdzenie jest fałszywe, drugie prawdziwe. Tutaj skorzystaliśmy ze wzoru, takiego uniwersalnego wzoru na pole trójkąta. Tutaj, no tak, nasz wywód tam na samym początku pokazał, że nie, no nie jesteśmy w stanie takiego trójkąta zbudować, który byłby, miałby takie boki, taki kąt i byłby równoramienny. No ale posili, pom-, z pomocą nam przyszedł, yy, przyszło twierdzenie kosinusów i udowodniliśmy, że yy, rzeczywiście nie da się tego zrobić. Także dziękuję, zapraszam na kolejne zadanie. Także cóż, dziękuję Wam, zapraszam na kolejne filmy z matematyki i z fizyki, które znajdziecie na moim kanale, a więcej treści, w tym treści premium, są na stronie, mojej stronie internetowej w w w kropka matematyka oswojona kropka p l. Także dziękuję, powodzenia i do zobaczenia.